Wspominać Jana Pawła II można na różne sposoby. Przy okazji kolejnej rocznicy jego śmierci pieśnią i słowem zrobili to legionowscy seniorzy z chóru Erin oraz młodzi ludzie reprezentujący Fundację Czas Kultury. Po raz pierwszy wspólnie.
Zawsze spotykamy się w tym samym środowisku i w tej samej grupie ludzi. Okazuje się, że zaczyna być troszeczkę smutno i nie ma nowego powiewu. Dlatego zdecydowałem się współpracować z panem Aksamitem i z jego fundacją.
Współpracować ma się rozumieć na polu kultury i sztuki. Pomimo znacznych różnic w datach urodzenia, artyści z fundacji zrobili to bardzo chętnie. Owocem wielogodzinnej pracy był pokazany we wtorek spektakl poświęcony Karolowi Wojtyle.
Jest to nasz pierwszy wspólny koncert poświęcony tak wielkiej osobie Janowi Pawłowi II, naszemu papieżowi, który przecież tyle zrobił i dla młodzieży, bo prawdopodobnie wychował to pokolenie młode w swoim okresie pontyfikatu.
Wspominamy papieża jako człowieka, nie jako Jana Pawła II, jako człowieka, nie jako papieża, ponieważ jako świętego wszyscy go doskonale znają. Natomiast my wpadliśmy na taki pomysł, żeby napisać scenariusz Papież Człowiek. Pokazać, jak żył, jak nie był papieżem, jak dochodził do tego, żeby być papieżem i chcemy pokazać też to, że został tak naprawdę człowiekiem, pomimo tego, że był papieżem.
Środkiem do osiągnięcia artystycznego celu stały się wiersze, piosenki i anegdoty z życia Jana Pawła II. Nie zabrakło też archiwalnych fotografii oraz filmów przybliżających postać Karola Wojtyły. Dzięki nim łatwiej dało się zrozumieć jego fenomen i popularność, jaką cieszył się na całym świecie. Artyści występujący w sali widowiskowej ratusza zrobili wiele, aby dla publiczności był to niezapomniany wieczór. I chyba swój cel osiągnęli. Tak czy inaczej wiele wskazuje na to, że debiutancki owoc międzypokoleniowej kooperacji nie będzie ostatnim.
Jest to oczywiście niekiedy ciężka współpraca i trudna z racji tego, że jest różnica pokoleń wręcz. Do niektórych osób mógłbym mówić babciu, ale <laughs> mówimy sobie na ty. Osoby, które bardzo chętnie pracują i współpracują. Młodzi artyści z fundacji również są zadowoleni. No mam nadzieję, że współpraca będzie się rozwijać.
Z korzyścią, jaką we wtorek można było na własne oczy i uszy się przekonać dla obu stron.
Całe siły duchowe i radość życia. Będzie miał w uszach jego głos.
Jak widać, muzyka rzeczywiście łączy pokolenia i bardzo dobrze.
Każdy będzie miał w pamięci jego białą postać, uśmiech, gest błogosławieństwa.